W tym odcinku pokażę Wam, jak zamontowałem tutaj blow-offa. Także zacznijmy powoli od samego początku, czyli unboxingu. Zawór blow off HKS-a Super SQV. Nie wiem, czy to nawet jest oryginał, czy replika. Nie wnikałem. A więc co tu mamy? To jest instrukcja. O kurde. Tylko szkoda, że jest japońska. Tu mamy złączkę. Tam jakieś trytki, tutaj spineczki, jakiś filterek podciśnienia. Zakładamy blow-offa HKS-a. Jak widać, jest już jakiś progres. Także tak, w te miejsce, gdzie był blow-off, wlatuje blow-off. Ale czy się zmieści? Nie. Według instrukcji musimy założyć flanszę, którą mam tutaj. Już tutaj mam o-ring założony. Jest tutaj pokazany na dole. Teraz trzeba założyć to tutaj elegancko. Od tej strony nałożyć i będzie gitara. Oczywiście nie obyło się bez jakiegoś problemu, a więc ten blow off, oj, zawadziłem flanszę, miał mniejszą średnicę na trójniku niż ten nowy. Także musiałem kupić nowy trójnik. Ale że ten wymiar, może tutaj jest określone, o, ten wymiar jest dość rzadki, to sam trójnik kosztuje 7 dych. Kawałek silikonu tutaj. 7 dyszek. Ale żeby założyć tutaj tego Simmeringa, o, to jest blow offa, tutaj muszę go zdjąć. Musiałem kupić też ściągacz do tego, bo miałem, już pokazuję, miałem, ale taki do rozciągania, a musi być do ściągania, więc no. Także nie tylko, że kupić blow-offa, ale też zaopatrzyć się w kilka nowych elementów. I tak jeszcze nie zrobiłem tego czujnika. No nie mam kiedy. Jutro zrobię. Serio. Muszę iść po wężyki podciśnienia tutaj, bo w ten trójnik, co tu jest, już się go no, podepnę po prostu. Czy no wiadomo, bym mógł użyć niby tego HKS-owy jakiś, ale to To, że to ma logotyp, to no nic nie zmienia, więc po co to dokładać na trytytkę. Więc nie wiem, po co dawali nam tutaj te małe zapineczki takie. Skoro i tak, i tak tutaj mówią, żeby na trytytkę zapiąć. No ale dobra. <clears throat> Także zakładamy tą rurkę. Raczej to będzie w tą stronę. Ale to nie wiem jeszcze. Choć nie, dobra. Najpierw trzeba założyć flanszę na blow-offa. Tutaj wiadomo jak, co i jak, gdzie. Flanszę na blow-offa i zobaczymy, czy on tutaj mi siądzie, bo nie musi przecież to być idealnie tak. Można to dać na przykład go bardziej schować tutaj, nie? Obok. A, tutaj jakiś jest ten od serwo podłączony. Maksymalnie bym go tutaj tak dać, żeby siedział tak. Tutaj. Albo i tu. No zobaczymy zaraz, tylko flanszę podłączę. O, powoli, powoli. No i lampa, powiem, robi robotę. Polecam serdecznie. Neotools sponsoring is coming. <laughs> Flansza założona. No wiadomo, no, coś tam się obrysowało, ale no, nic na tej poradzę. Jest sztywniutko. I ponoć HKS-owy tutaj blow off się autoreguluje, nic tutaj nie ma jakiejś sprężynki, ani regulacji, tylko tam on niby działa. Od 0,8 bara do 2,2 bodajże, więc tylko założyć i powinno samo zrobić. Ale zobaczymy. Także teraz trzeba tutaj to zmieścić. To w to. A oczywiście tutaj jest rozmiar 32 wewnętrzny, a tutaj jest 35, czyli 3 mm trzeba będzie tutaj jakoś wcisnąć. Wiadomo, że wejdzie, nie? Tylko trzeba jakoś to nasmarować czy coś, żeby było łatwiej. A więc tak. Założony. Wziąłem po prostu trochę oleju, żeby nasmarować i od razu weszło. A miejsce montażu jest o tutaj. Nie mogę go skierować ani w tą, ani w tą, tylko po prostu o tutaj w dół. Się zmieści idealnie, o nic nie wadzi. Jeszcze zaraz wam pokażę dokładniej, tylko włączę lampkę. O. Otóż to. Będzie w tym miejscu. Trochę odejdzie od serwo na pewno, ale tu od dołu no nic nie ma. Jest czyściutko. Ale najpierw zanim go tutaj wsunę, to wypadałoby tak trochę. No nie mów, że mi znowu rura wypadła do lotu, bo będę smutny.
Kurde. Opelku. Nie drażnij. Jak coś, to mam ten trójnik <laughs> na sprzedaż. Ktoś chce, to zapraszam. 51,25. Bo i tak nie mam co z tym zrobić tak naprawdę. Bo na co mi teraz? O, fokus. Musiałem nosem kliknąć. Tak. Tutaj dam wężyk. W połowie damy filterek tutaj jakoś. Tu. I wepniemy go no w to miejsce, gdzie był stary. Bo ten wężyk to nie. Będzie niebieski. To tutaj odkręcę, wyjmę rurkę, tu ten. Takie szmery bajery i zobaczymy, czy to... <laughs> A więc tak. Wężyki podpięte. Według tutaj schematu na instrukcji. Trytkę dałem tylko tutaj, jak jest pokazane. SSQV. I tyle. Teraz tylko to osadzić. Podpiąć za to i czekajcie na efekt końcowy. Jest zamontowany, jak mówiłem, w tej luce. Od dołu wszystko się mieści. Bo nic tutaj nie zawadza z żadnej ze stron. Tylko tutaj te wężyki trochę się poplątały, ale to jest tak, że ten idzie od blow-offa, a ten jest od regulatora ciśnienia paliwa.
A niebawem pojawi się odcinek z montażu intercoolera. Także wyczekujcie. Do zobaczenia. Gasimy światła.